Witajcie, witają was Kruszynki, czyli Smalec.
Prorok.
I Sirjachu, siema.
No, to dzisiaj opowiemy, co będziemy robić na naszym kanale, tak ogólnie. No, będą to gry, już dzisiaj powinien być pierwszy odcinek z
Tak.
Właśnie się filmik renderuje.
Vindictusa. Tak, będzie za godzinę podobno, ale sądzę, że troszkę szybciej powinno zejść.
Jeden.
No, będzie to Vindictus, pokażemy wam, jak gramy z Jaśkiem. Ogólnie też będziemy robić kruchego loga.
Tak.
No. To powiedzcie jeszcze wy coś, to co ja mówię.
No tak. No i będziemy jeszcze wymyślać chyba jakieś serie, tak mi się zdaje.
Tak. Może nawet nagramy Terrarię, jak nam dobrze pójdzie.
O właśnie, to też chcielibyśmy.
Może nawet we trzech, jakby się udało.
No. Powinno się udać.
Gameplay.
Tak.
No. Wrzucimy nasz pierwszy filmik do serii Play Next Roka, bo Rok ma bardzo fajny kanał i bardzo fajną akcję Play Next, więc zgłosimy tam nasz filmik z Vindictusa. Może nawet nam się coś uda zająć jakieś miejsce, znaczy zostać wyróżnionymi. Byłoby fajnie.
No, to byłby sukces.
Fajnie by było, to by
Udało.
No.
było coś. No.
No.
I
Ogólnie nie, jeszcze można powiedzieć, że chyba jesteśmy pierwszym takim trio, które nagrywa audiologii, tudzież będzie nagrywało jakieś
pięknie.
gameplaye.
Nie no, są tria gameplayowców, ale chyba audiologów to nie ma.
Ale w Polsce?
Ale my jesteśmy fajni, my jesteśmy.
<laughs> Ale audiologów rzeczywiście
Tak.
A przynajmniej będziemy, przynajmniej będziemy.
grupowo.
<laughs> My się lubimy.
Tak.
Chyba. <laughs>
Już tutaj kolejne pedalskie podteksty.
Nie, nie, <laughs> jakie pedalskie. Jakie pedalskie. O czym ty mówisz?
To już udaje, że nie wie, o co chodzi.
Ja nie mam z tym problemu.
To dobra, nieważne, może nie będę tego mówił.
<laughs>
No. I oczywiście jak któryś z naszych widzów, słuchaczy, oczywiście jak ma jakieś propozycje, to w komentarzach, albo jakieś uwagi, to na priv, w komentarze i
No, albo nawet do nas napisać. Komentarze też oczywiście. No i
Tak.
jak chcecie, żebyśmy jakąś grę sprawdzili, czy coś w tym stylu, to
poruszali jakiś temat, też bardzo chętnie poruszymy, każdy.
Tak.
więc piszcie i
No.
I będzie dobrze, no. Myślę, że będzie dobrze. Jak myślicie?
Jeszcze możemy coś powiedzieć, bo strasznie krótko to wyszło, ale tak dojdźmy przynajmniej do 10 minut. Jest na razie 4, więc
a nawet możemy do 15, słuchaj.
nawet. No tylko trzeba jakieś dobre tematy poruszyć.
No to trzeba będzie to wyciąć ten kawałeczek, żeby przejście było jakoś takie w miarę.
Nie no, ty, mi tam się podoba jak na razie. No to co sądzicie o na przykład...
<laughs> Spontan temat.
Co ostatnio wyszło? Co sądzicie o Dead Island? O, bardzo fajna gra, według mnie.
O, Dead Island, no przeszedłem całe z takim moim jednym kolegą w koopie, we dwóch. I zauważyłem taką jedną dziwną rzecz, mianowicie na cutscenkę graliśmy koopa w dwóch, no nie?
A wiadomo, tam są cztery główne postacie. No i graliśmy koopa we dwóch i na każdej cutscence, mimo że byliśmy tylko we dwóch, to zawsze pojawiała się cała grupa tych wszystkich głównych bohaterów, którzy w ogóle wcześniej się nie pojawiali a w ostatniej misji już to było kompletny szał, po prostu byliśmy tylko we dwóch z jakimś gościem, a tu nagle 20 osób jakiejś z całej gry dookoła nas na pewnej cutscence.
Bohaterów.
Na końcu gry, no to się trochę uśmialiśmy, naprawdę.
No, bo to widać, że im się chyba śpieszyło i nie dopracowali cutscenek, tylko po prostu, żeby nie było dodatkowych problemów, że kim kto gra i żeby po prostu było szybciej, to nagrali z całością.
No, dokładnie.
Ale teraz wychodzi jakieś DLC niedługo bodajże, chyba miało wyjść i będzie opóźnione trochę.
Miało wyjść chyba wczoraj, bo nagrywamy w niedzielę, który dzisiaj jest?
Tak.
2 października.
2 października.
Tak, drugi.
I miało wyjść, ale nie wyszło.
Bo tak, jest opóźnienie, będzie trochę później.
A to Polaczki robią tą grę?
Postaram się może...
Czy to w ogóle?
Tak, no Polacy, Polacy.
I Półka Fly, tak?
Polacy, Techland, to jest Techland, tak.
Studio. A, Techland.
O.
Techland.
A, no tak.
Którzy zrobili
Tutaj już nic się nie znasz, już czeku wieś robisz.
Nie, bo ja nie grałem w to, jakoś czasu nie było.
Call of Juarez zrobili też, no.
Tak, no ale to ostatnie to takie sobie. Ale te wcześniejsze fajne były.
A.
Odeszli strasznie od tego, od zachodu dzikiego. Ale ogólnie może być.
No.
Nie wiem, mi tam się Call of Juarez nie podobał strasznie i po godzinie chyba z tą grą zaczęła mi głowa boleć.
Ja też nie przeszedłem całego Call of Juarez.
A ja bardzo lubiłem, szczególnie Więzi Krwi, według mnie fajne były.
A bo poza tym
Nawet grałem multiplayer z kolegą.
Kartel jest chyba na tym samym silniku co Dead Island, albo Dead Island na tym co Kartel, bo jest
Kartel był wcześniej niż Dead Island, chociaż to w sumie...
no wcześniej, ale wiesz, no, ale to jest bardzo, na przykład jak się strzela z broni albo coś, to było identycznie, jakbym grał w Kartela, no.
No tak, tak.
Nie przeszedłem całego, ale parę misji zrobiłem. No.
No. No to jeszcze...
Już wiadomo, że to jak robią, to nie będą nowego silnika klepali.
No. Ciekawe jak będzie wyglądał ten Need for Speed Run. Taka w sumie trochę dziwna nagle będzie, bo będzie się w nim biegało. Ale zobaczymy jak to wyjdzie.
No i właśnie to i straci cały klimat, nie? W sumie.
No też się tak...
A powiem ci, że mi się z tych na przykład na E3, jak były te trailery i tak dalej, powiem wam gameplay, to mi się to spodobało nawet mi się.
NFS-a.
No ale takie dziwne, no wiesz, nagle w NFS-ie wyskakujesz po dachu, biegasz, tam bijesz się z tymi... Z policjantami, człowieku, jakieś karabiny, wszystko, biegasz po dachach, parkour ostry. Co to jest? To jest
Wiesz, to się najlepiej sprzedaje, seks, przemoc, akcja, słuchaj, to...
Ale kiedyś to była klasa NFS, Most Wanted, a nie teraz potem zaczęły...
No. Najlepsza część Most Wanted to chyba była najlepsza część z tych wszystkich.
No i te poprzednie, ale i Underground.
No.
No Underground też był fajny. Bo
Ale już potem to już zaczęli jakieś kaszany odstawiać jakąś.
no.
Nie, to już nie to. Tak odeszli, znaczy poszli w stronę bardziej takiego, no.
Fabuły do wyścigów, a w sumie w wyścigach fabuła jest mało potrzebna. Tak naprawdę.
No. I otoczenie, które się teraz jakieś niszczy, jedziesz tu, wszystko wybucha, tam strzały, nie wiem.
Nie no, w Most Wanted też wybuchały stacje benzynowe, ale to było takie dobre.
Ale no, tam to jak wjechałeś, nie? Tam to jakoś było to... A tu jest po prostu jedziesz wyścig, a tu nagle takie jazdy.
Nie. No.
Tak jest.
No. Jeszcze?
Chrystus ze Świebodzina kibicem żużla?
Tak? Naprawdę? Gdzie to
Nie wiem.
O matko, już.
znalazłeś? Już coś znalazł. Najpierw kamera ze stadionu, teraz Świebodzimski kibic żużlu. Nie no.
Żużla.
<laughs> Świebodzicki kibic żużla.
<laughs>
Nie no.
Nie no, Chrystusowi temu ze Świebodzina założyli szalik chyba falubazu.
Tak?
No.
Matko, co się dzieje?
I ma tak.
No.
Ciekawe jak tam weszli na niego. Chyba że to było takie zorganizowane. Jak zorganizowane to w sensie, że ten problem.
Tak, 500 osób z drabinami tam <laughs> około.
<laughs>
Jeden przez drugiego.
Ciekawe jak taki wielki ten zrobili szalik.
Boże.
Pewnie zamówili specjalnie. Kasę na taki wielki szalik falubazu.
Tak, i potem... No i wszystkich zgarną i o.
No.
Do więzienia ich wsadzą. No bo takie to jest.
Tam do więzienia, będą grzywnę płacić.
<laughs> No, pewnie tak. Ależ normalnie to jest masakracja.
Już 20% mamy Vindictusa wyrenderowane, także dobrze nam idzie. Myślę, że będziecie zadowoleni.
No to strasznie wolno idzie ten rendering, ale...
No bo to człowiek...
Zależy od komputera.
No i od tego, że też jeszcze przy okazji nagrywamy tego suchego loga i w tym, że jest dosyć dużej rozdzielczości, więc to też w sumie.
No, dokładnie. Ale ty w HD przerabiasz?
Nie, zostaje takie 1280 na 1024, nie chcę mi się tego ruszać. Najwyżej następny już będę na telewizorze nagrywał, wtedy będą w dobrej jakości 16:9 i w ogóle.
<laughs> Na telewizorze.
No co, mam telewizor obok kompa, no to żaden problem jest przełączyć. Się będę musiał przyzwyczaić do siedzenia tak trochę w bok.
No.
Ale to żaden problem.
Albo dam ci po prostu te dane do przerenderowania na HD.
No ja wiem jakie są.
A Smalec, właśnie miałem się spytać, grałeś w końcu w tą FIFA 12 wczoraj, czy...
No właśnie, cholera, nie.
Aj, bo już się chciałem tutaj wypytać się i skontrolować jak tam, bo ja jeszcze...
No właśnie. Podobno to jest taka faza, że ci, którzy mieli jedenastkę najpierw, to jakieś tam gówno zostawiają na komputerze, że ci, co chcą teraz zainstalować oryginał, to muszą jakiegoś formata najprawdopodobniej pyknąć, nie?
O matko.
No, dokładnie, kaszana jak cholera.
Ale nie wiem, może coś jakoś to naprawią, no bo przecież tak, jak tak może być?
Na jakąś łatkę pewnie puszczą opacza.
No, a co najśmieszniejsze, podobno pirat chodzi bez problemu, no to...
<laughs> A, no to ściągamy.
No.
No to jak pirat chodzi bez problemu, to panie, co?
<laughs>
Jedziemy z tym, co?
O, mój magiczny fotel fajnie skrzypi.
Nie, to...
Zapomniałem o tym, żeby tak nie robić. Dobra, trudno. Już zostanie na zawsze.
Ściąganie gier jest nielegalne, nie wolno o tym mówić, cicho.
Nie róbcie tego nigdy.
Nie mów o tym, to jest złe. Nie wolno tak robić.
Dokładnie.
Ale podobno fajne fazy są w FIFA 12, że tam się cały czas wywalają, kolana im się wyginają, znikają w ogóle. Niedopracowana podobno strasznie. Z tych filmów, co są.
Ale to chyba zależy, jak trafisz.
No i tak będę...
Zależy, jak trafisz.
Tak.
Nie no, no tak, no ale w 11 nie było takich filmików z 11, że koleś ci znika, bo się wywala co chwilę.
No bo teraz ten nowy silnik zderzeń jest, to tam jest trochę inaczej.
No ale taki trochę niedopracowana jest, tak jakby im trochę czasu zabrakło.
Ale w 11 są inne dziwne rzeczy też.
No na przykład białe cienie u murzynów, tak jak ja miałem wiele razy. Jak miałem murzynem,
Na
U Afroamerykaninów, bądź poprawny politycznie.
miałem białe... Też.
przykład pan Pakowski, który strzelisz bramkę, a on krzyczy: chyba nie myślał, że tym uderzeniem GOL!
Też tak miałem, ja tak wywaliłem na aut i czeku i też miałem GOL!
To jest właśnie tak.
A ja miałem na przykład, załóżmy, 3 do 4 w bramkach, a on, no prowadzenie 1-0.
No.
<laughs> Tak.
<laughs> To ja...
Czy zmieni się sytuacja w meczu? No po prostu masakra jakaś.
Nie.
No. A może graliście w...
To ja miałem, strzeliłem gola i to było tam w ostatniej minucie i po tym jak strzeliłem wpadła piłka do bramki, to po 4 sekundach się skończył ten. Zagwizdał gwizdek i mi nie zaliczyło tej bramki. Chociaż była taka pewna i nie było spalonego ani nic.
Poważnie?
Tak, nie zaliczyłem po prostu. A na remis było.
Ale masakra.
A graliście może w Space Marine Warhammera?
Nie, nie, ale widziałem gameplay.
Nie, nie.
A doszedłem do ostatniej misji i jakoś mi się go nie chce włączyć. Ale no, jest sieczka w tej grze.
No, to dobrze, o to chodzi.
Mhm.
Możemy jeszcze zawsze spróbować nagrać jakiegoś Space Marina albo coś. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Tak, w koopie możemy spróbować. Sęk w tym, że chyba jeszcze koop nie działa. Space Marine, o ile dobrze wiem.
No nie, bo to miało później wyjść.
Bo tak, miał być jakieś DLC, ale no multiplayer online wszystko działa, tak.
Działa. Wiem, właśnie widziałem.
Bitwy i tak dalej.
A panowie, może kupimy sobie tego, tak ze starych gier, kwadrologię Hitmana.
Ale...
Mhm.
Co sądzicie o tym?
A nie lepiej 3 dyszki tylko kosztuje?
3 dyszki. No, w Empiku dzisiaj sprawdzałem.
Ale w Hitmanie chyba nie ma żadnego koopa, ani nic.
No, chyba nie ma. Ale no.
Możemy zagrać w StarCrafta jedynkę. Jakiegoś ładną bitwę na trzech. Fajna gierka w sumie, dosyć stara. Ale fajnie się gra.
Co wy na to?
No, nie wiem, zobaczymy.
No, ja może my... Chociaż tak się zastanawiałem, czy by sobie nie ściągnąć tej bety BF-a trójki, tylko że...
No.
No bo jak wszyscy mówią, że takie lagi są teraz na tych wszystkich serwerach i w ogóle się nie da grać, no to po co ja mam to ściągać?
Słyszałem, że tylko na amerykańskich, no ale...
No. Nie, właśnie na wszystkich.
Tak? No to dziwne.
No.
Pewnie za dużo osób ściągnęło tego BF-a i nie byli przygotowani na aż tyle osób.
Nie wiem. No ale to bugi są jak cholera póki co jeszcze.
No.
No ale to jest w końcu beta. To zobaczymy, co tam.
Będzie wszystko dozwolone w sumie.
Chociaż... No chociaż chyba w tym... W Bad Company 2 w becie było nawet lepiej niż w tym, niż w oficjalnej wersji gry już potem.
Tak?
No, <laughs> takie, podobno taki shit się odwalał, że szok.
Nie.
No, także... Bo poza tym cholerne wymagania ma BF3.
Ale podobno jest jakaś łatka, która usprawnia działanie całego kompa. Znaczy patch.
Znaczy to jest, na Nvidia jest chyba 38% usprawnia kartę.
No.
Sterowniki graficzne wyszły specjalne, a na Radeona nie wiem. Ale też chyba coś tam wyszło.
Powinno wyjść.
<clears throat> Ale to i tak podobno, żeby zagrać na high, to trzeba mieć komputer za miliard złotych i nie wiem.
Nie no, za miliard złotych komp to człowiek to by ci na całe życie wystarczył.
<laughs>
Już go zmieniać nie musiał.
Tak. No.
No tak.
Ale ja nie wiem, jaki jest sens tworzenia takich gier, takich tak zoptymalizowanych, żeby...
A GTA 4 jak było też, tylko wymagania w ogóle, nic z tego nie uciągało.
No. A teraz, no, L.A. Noire wychodzi w końcu.
No tak.
Na peceta, na peceta.
Z na PC-ta.
Bo już wyszedł na Xboxa chyba, tak?
Na PC.
Czy tam na coś wyszedł już.
Tak, wyszedł na konsolę, a na peceta wszyscy czekają.
Tak, tak.
No fajna gierka, może nawet kupię.
No.
Podobno. Także też może coś nagram.
Na torrentach.
Nie.
<laughs> Yahoo! O czym ty mówisz?
Dobra, nie mówmy o takich rzeczach, bo tutaj...
Ja to na pewno kupuję Arkham City, tylko nie wiem, czy kolekcjonerską, czy zwykłą jeszcze. Bo bardzo podobało mi się Arkham Asylum.
O, Arkham City to będzie coś, to będzie coś.
No.
No.
No już tam się czas powoli kończy.
Arkham Asylum trwa już teraz 30 zł.
Tak?
<laughs> Tak a propos.
30 zł? No.
No.
A gierka jest super, polecam wszystkim w sumie.
O, to dobrze, no.
No.